Jeśli miewasz nieostre, rozmyte lub podwójne widzenie, masz bóle głowy i odczucie większego ciśnienia w głowie, a w Twoim badaniu okulistycznym jest wszystko w porządku, tomograf również nic nie wykazuje, to za te objawy może być odpowiedzialny Twój górny odcinek szyjny. Przy niestabilności czaszkowo-szyjnej może dochodzić do ucisku żyły szyjnej wewnętrznej, która odprowadza krew z mózgu do serca. W momencie, kiedy żyła ta uciskana jest przez nasze dwa pierwsze kręgi szyjne, może dochodzić do sytuacji, gdy krew cofa się z powrotem do mózgu. Może to powodować uczucie większego ciśnienia w naszej głowie oraz doprowadzać do wielu dysfunkcji narządów w obrębie naszej czaszki. Mogą to być oczy, uszy lub na przykład ciągłe problemy z zatokami. Może to również zaburzać nasz sen oraz powodować przejściową amnezję. W mojej codziennej praktyce analizuję zdjęcia RTG szyi moich pacjentów oraz sprawdzam, jaki kierunek korekcji jest potrzebny, aby Twój układ nerwowy mógł w końcu się zrelaksować. Prawidłowe ustawienie kręgów szyjnych będzie powodowało lepszą cyrkulację krwi w naszej czaszce, co spowoduje niwelowanie wielu objawów w całym ciele. Jeśli cierpisz na wyżej wymienione objawy, daj znać w komentarzu.